Tu sól.
Bierzesz trochę szczyp, szczyptę soli.
Umył ręce wcześniej, widziałem.
Ojalá que llueva el café, el café en el campo. Dobra, <clears throat> teraz wody. Lepiej jest od razu, od razu mieszać. Czy, potrzymaj, po, potrzymaj miskę. Będę jak robot zapierdalał. Widzisz? Od razu mieszasz. I wtedy nie robią się grudy.
Mhm.
Robi się to taka paczka z tego.
No właśnie.
Mieszasz dokładnie. No, no, całkiem nieźle. Całkiem nieźle wyszło.
Zero, spokój.
No, tak.
Co będzie potrzebne zaraz?
Widzisz, jakie to jest? Zbierasz wszystko ze ścianek. Takie ładne.
No, no, rzucanie.
Takie ładne, nie? No i teraz rozgrzana patelnia z dużą ilością oleju. Trzeba, wiesz, w miarę szybko, bo ona...
Która, jaka? Taka długa, taka patelnia będzie dobra?
No. Takie bierzesz kuleczki, ulepiasz i po wenezuelsku pyk. No i jedna jest. Nie są, nie są najładniejsze w moim wykonaniu, ale są zajebiste.
No dobrze. I na rozgrzaną patelnię robimy co?
Mi się wydaje, że za mało soli dałem w ogóle. Ale chuj tam. No trzeba wlać olej.
Mhm.
Na, na YouTube'a dawaj.
Nieposprzątane właśnie, uprzątnąłem zlew, ale...
Trzeba wlać olej szyb, szybko, bo mi tu wysycha to. To trzeba w miarę, w miarę się ogarnąć z tym. Jakiś tal, ale
Czyli ciasto nie może długo stać?
nie może długo stać. Jak chcesz, żeby dłużej stał, to trzeba je do, do woreczka schować jakiegoś szczelnego.
Czyli... A ile maksymalnie może stać?
Do następnego dnia. Dłużej, tym gorzej.
Oleju mniej więcej jak na jajecznicę, czy więcej?
Widzisz, już jest, ju, już jest zasucha.
No to dolej wody.
Ta się już trochę wysuszyła. Trochę wody, ale nie za dużo.
No, bierzesz kawałek. Robisz kulkę. A ty myłeś ręce, kurwa?
Myłem, tak, oczywiście myłem rękę.
O, myłeś.
Razem z tobą.
Razem myliśmy ręce?
Mhm.
O.
Czyli takie właśnie chciałem zbadać konsystencję, taki...
No zobacz, ta jest lepsza. Ta już trochę wyschła, widzisz, trzeba szybko to ogarnąć.
No taki...
Najlepiej, najlepiej jest postawić patelnię.
Plastelina taka trochę rzadka.
Postawić patelnię, niech się grzeje i dopiero wtedy mąkę robić. Trochę więcej, więcej tej oleju.
No dobrze, no to grzej. Oleju. Olej rzepakowy z Polski.
Olej więcej, więcej. Nie żałuj. Widzisz, jak jest sucha mąka, to się takie arepy robią.
Czyli dużo,
Zobacz.
czyli dużo oleju.
To się to pęka naokoło, nie? A jak jest dobrze wy...
Aha, czyli jak jest dobrze,
Jak jest dobrze nawilga, na, nawilżona, to nie, nie ma pęknięć na obwodzie.
to nie ma pęknięć na obwodzie. A tak jest, że była za, za sucha.
Szosza, szusza, szosza, szusza.
Cały czas w tle było ten <laughs> koć. No i tutaj już mamy wysoką temperaturę na oleju.
To musi być zajebista. Na początek, nie?
Jak na frytki.
A potem, a potem, a potem zmniejszamy temperaturkę.
No to już jest
Sprawdzamy.
słabo, słabo.
Widzisz, jeszcze nie. I to już chuj, weź więcej, więcej oleju.
To może wyjmę.
Nie, jak już wsadziłeś, to już chuj. Człowieku, tyle się leje tam. No musi, musi pływać w tym oleju.
Dużo. Trochę jak frytka. A co z tym? Można go usmażyć później?
Można. Ale trzeba go schować.
A jak powinno się go przechowywać w lodówce?
No. Nawilżyć troszeczkę. Do siateczki. I może być, i może wytrzyma.
No bo już się tutaj... Tutaj już się nie zmieści. A po co zrobiłeś dziurę na środku?
A to można... Bo są właśnie takie wersje i takie wersje. Z dziurą w środku będzie chrupka taka w środku.
Skórka.
Trochę to wygląda jak cycek, tylko właśnie nie może być popękane po obwodzie.
Można jeszcze tak zrobić. O. Pyk. Trochę tu. Trochę tu na pewno się zje.
Taki w sumie pierwotny placek, nie?
No. To człowieku pędzone na, na takich balach drewnem to. Wiesz.
Tylko olej to już był pewnie ra- rarytas, nie?
Mielone, mielone. Co?
Olej to już był rarytas.
No, normalnie to się piekło na tym, na ognisku, na,
Sucho.
na, na sucho. No. Oryginalnie jest na sucho.
Po prostu sposób, sposób,
A ja nie lubię tej, ja nie, nie cierpię tej wersji na sucho.
sposób spożycia kukurydzy.
No. To już chciałem zmywać w ogóle.
Myj, myj, no kurwa, no co kurwa, taki z ciebie kolega?
Weź, kurwa. Ale już prawie.
No i prawidłowo.
Na środeczku ładnie.
Płomień taki, o, spory.
Taki, żeby nie było widać, że się przypala, no.
Dużo oleju, dużo tłuszczu.
No lepiej słonecznikowy, rzepakowy, diesel rzepakowy. No, to na tym diesle chodzą.
Taki z zielonych kwiatków. O. No i co, długo tak?
No i czeka się. To jest najgorsze w arepach. Że najgorsze w arepach jest to, że nasmrodzą i że się długo czeka na nie.
Ile czasu? Ile czasu?
Tak z dwadzieścia minut.
Na jednej stronie?
No. Trzeba zmniejszyć, żeby się ona ładnie przypiekła. To jest cały proces.
dwadzieścia minut na jednej stronie?
Nie.
Czy cała na, na obie strony?
No i właśnie widzisz. Dziurka też pomaga oglądać. Jak się robi żółte w środku, to już trzeba przewracać. Tak właśnie, żeby była... Zaraz ci pokażę. Daj jakiś ten podnosik. Co sprawdzasz? Widzisz?
No i już bardzo ładna jest.
To jest jeszcze za słabo.
Ale nic się nie przywiera, ani nic.
No nic się nie przybiera. Dlaczego tłuszczu?
Czyli trzeba dużo oleju.
Właśnie. No, trzeba patelnię zmienić, bo jest ma teflon.
No i co?
Teflon jest chujowy.
Nie, to nasza najlepsza patelnia. Tefal.
No.
Amerykańska firma.
Podobno jakiś rakotwórcze są jebane. Zresztą no, czasami się posklejają, ale to nic nie tak jest. Ach, popsułem.
Czyli soli to dałeś szczyptę w sumie, nie? Mało dałeś soli.
No za mało soli dałem.
Ja bym właśnie dał dużo.
Ze dwie, ze dwie szczypty. Ale to można poprawić właśnie tym, co się doda do środka.
A można teraz posolić?
Nigdy tego nie robiłem.
Myślę, że można.
Nie, ale dałem taką dosyć grubą szczyptę.
Ładnie się pieką, nie? Nie przywierają.
Ja tam wiesz.
Kukurydza się tak zapraża i się robi taki, nie? Skorupka.
No taki popcorn.
Popcorn taki.
Hmm. I od czasu do czasu zaglądasz, nie? I coraz bardziej. Widzisz, ta już jest bardzo, bardzo, do, bardzo ładnie wygląda, nie?
No wygląda już... Bo to taki musi być chlebek jakby, nie?
No. O. I sobie przerzucasz.
Czyli na jednej stronie była około trzech czterech minut w sumie.
Widzisz, ta jeszcze nie. No tak trochę. To można jeszcze może zostawić.
No a to skoro się już przewróciła, to...
To już jest ładna.
To dawaj te... Jak wszystkie, to wszystkie.
Ta druga strona jest trochę trudniejsza.
Czemu?
Bo na początku arepę jak, jak kładziesz, to się spłaszcza, a teraz zobacz, że brzuszki są w powietrzu tutaj. Widzisz?
Gdzie także się środek ładnie zrobi, a, no, a po... A.
Co ty tam byłeś, gówno widziałeś?
Więcej oleju, wiesz, jakby to pływało w oleju, to by się...
Co, jeszcze za mało oleju było? Człowieku, dużo było oleju.
No. Arepa frita, my friend.
A takie suche to, to się pewnie dłu- jeszcze dłużej robią, nie? Bez oleju.
No. Bo one tak właśnie dochodzą sobie i w ogóle nie zmieniają jakby koloru, nie? Tylko robią się białe, twarde, białe, białe to jest. I tylko są, widać, wiesz, przypalenia, no bo są, no, zawsze są. W arepie jak nie ma przypaleń, to nie są arepy. No to są lightowo, lightowo zrobione, nie?
Tak.
Można jeszcze bardziej. Tak.
Czyli druga strona też około, około czterech pięciu minut i, napad, i do, do spożycia.
Dla przykładu, no, piętnaście dwadzieścia minut zrobisz arepę. Nie, jak pokroisz, jeszcze masz do pokrojenia ser, masz to, wiesz. To można dać pomidory, sa- jajko sadzone.
Kotleta, kotleta.
Z kotletem też pójdzie. Arepa jest do wszystkiego.
No dobra, czyli kilka minut i y, można jeść.
Gdzieś tutaj ten środek już nie ma oleju. Widzisz?
No.
I to trzeba dolać.
Zimnego.
No. No już się wynosi.
Lipę zrobiłeś według mnie.
Dlaczego? I tak są tłuste i tak.
Takie będą tłuste w oleju.
Nie przejmuj się. I tak są tłuste i tak są tłuste.
Na sam koniec zjebałeś.
<laughs> Nie, zawsze tak robię i zajebiste.
<laughs> Dobra, kotleta trzeba dołożyć, żeby się grzał.